Hej, zapraszam Was dzisiaj na film o peelingach do skóry głowy. Partnerem dzisiejszego filmu będzie Pharmaceris, która ma w swojej ofercie taki peeling do skóry głowy właśnie, o którym powiem Wam więcej za chwilę. Zacznijmy od tego, po co w ogóle jest peeling skóry głowy. Otóż peeling skóry głowy to taki pierwszy krok do zdrowej skóry głowy, a zdrowa skóra głowy to pierwszy krok do zdrowych, pięknych włosów na długości. Także o tym pamiętajcie zawsze, dbając ogólnie o włosy, że pierwsze, o co powinniśmy zadbać, to jest właśnie skóra głowy. Bez niej niczego dalej nie będzie. Także peeling pomaga właśnie o nią dbać w taki sposób, że usuwa nadmiar zrogowaciałego naskórka, wszelkie zanieczyszczenia, nadmiar sebum, nadmiar jakichś kosmetyków, które się na tej skórze mogły osadzać. Czy to są kosmetyki do stylizacji, jakieś lakiery, żele, pianki, temu podobne, czy to są produkty, no po prostu odżywki, które jakoś tam się dostały i osadziły. I to wszystko w ogóle, co teraz wymieniłam, w takim żargonie trychologicznym bywa określane jako krystalizacja lub warstwa krystalizacyjna, także jak gdzieś się kiedyś spotkacie z tym pojęciem w kontekście skóry głowy lub włosów, no to już wiecie, o co chodzi. Peeling jest tak ważny, że postawiłabym go w ogóle na trzecim miejscu w takim rankingu produktów, jeśli chodzi o ważność. Na pierwszym miejscu dałabym szampon, bo oczywiście szampon jest taką podstawą pielęgnacji, musimy go używać, używamy go najczęściej. Na drugim miejscu jest odżywka, ponieważ to idzie w pakiecie z szamponem, po prostu szampon i odżywka, nie ma mycia bez odżywki. A na trzecim miejscu właśnie peeling skóry głowy, czyli takie pierwsze zadbanie o skórę głowy, czyli tę podstawę. Peeling, podobnie jak z kolei wcierkę do skóry głowy, dopasowujemy do skóry głowy oczywiście. O co tutaj chodzi? O to chodzi, że jeśli zaczynamy albo mamy wrażliwą skórę głowy, to nie wjedziemy od razu z hardcorem.
Czyli w przypadku wcierki nie wjedziemy od razu z jakimś takim turbo alkoholowym specyfikiem, który po prostu ma nam przyspieszyć porost o 20 cm w tydzień, bo po pierwsze takich cudów nie ma, a po drugie może być to za mocny produkt na sam początek. Tak samo z peelingami. Na początek raczej nie wjedziemy z jakimś takim turbo zdzierakiem mechanicznym, który nam po prostu wytrze skórę jak papier ścierny, tylko raczej postawimy na coś delikatniejszego. Owszem, może być to forma mechaniczna, ale te drobinki muszą być delikatne, muszą być obłe. Ewentualnie to, co ja sugeruję, to forma taka hybrydowa, czyli mamy połączenie drobinek z jakimś chemicznym składnikiem, z jakimś surowcem, który też wpływa na złuszczanie. Mamy właśnie dwa, albo ja w zasadzie bym powiedziała trzy rodzaje peelingów do skóry głowy, czyli właśnie mechaniczne, w których muszą być jakieś drobinki ścierne, chemiczne, w których będziemy mieć kwasy lub enzymy. No i trzeci ten rodzaj ja bym wyróżniła, to jest taka hybryda, czyli mamy zarówno drobinki, jak i jakiś składnik, który chemicznie złuszcza nam naskórek i usuwa w ogóle całą tę krystalizację, żeby się też utrwaliło, żebyście sobie zapamiętali, że gdzieś jak tam się pojawi, to już wiecie, o co chodzi. Także mamy te trzy rodzaje. Pierwszy rodzaj, czyli mechaniczne. Tutaj możemy mieć różne rodzaje drobinek i te drobinki będą się różnić zarówno kształtem, jak i wielkością. I producenci wybierają przeróżne drobinki do swoich produktów. Często w tych wcześniejszych peelingach była to sól lub cukier. Sól lub cukier mają taką formę kryształków, wiecie, no zresztą jak cukier macie nawet w cukierniczce, to są po prostu kryształki, więc jest takie ryzyko, że to będzie trochę ostry peeling. Także ja nie polecam za bardzo takich produktów na początek. Bardziej bym się skłaniała ku drobinkom na przykład z pestek, na przykład z pestek moreli czy z orzechów włoskich, z tych łupinek, wiecie. Tylko oczywiście tutaj też drobinki drobinkom nierówne. I na przykład właśnie w peelingu Pharmaceris te drobinki, które są tutaj z pestek moreli, są bardzo takie obłe wręcz, są malutkie. Ja bym powiedziała, że jak na peeling to są naprawdę małe, więc nie dość, że nie drapią tak jakby odczuwalnie skóry głowy, w sensie, wiecie, nie jest to po prostu uczucie drapania takie nieprzyjemne, tylko bardziej taki delikatny masaż. To jeszcze minimalizujemy jakiekolwiek ryzyko mikrouszkodzeń na skórze głowy. Po prostu jest to działanie delikatniejsze i zdecydowanie odpowiednie na początek przygody z peelingami. W peelingach chemicznych możemy mieć oczywiście kwasy, kwasy przeróżne. Mogą być kwasy AHA, czyli na przykład glikolowy, BHA salicylowy, PHA, czyli glukonolakton, może być chociażby, chociaż tutaj już to złuszczanie będzie oczywiście znacznie mniejsze.
Ale przede wszystkim to są kwasy z grupy AHA, na przykład glikolowy jest taki bardzo popularny, więc mogą być to kwasy owszem, ale często są dodawane też enzymy, takie jak na przykład papaina, która jest właśnie tym składnikiem w Pharmaceris. Papaina, ona tutaj działa w dwojaki sposób, bo po pierwsze działa oczywiście wspierająco dla drobinek złuszczających, czyli razem mają taką super moc delikatnego, ale skutecznego złuszczania, oraz jeszcze moim zdaniem poprawia absorpcję składników aktywnych, czyli na przykład tutaj mamy kofeinę, więc wiecie, kofeina od razu się kojarzy z porostem włosów i bardzo słusznie, więc jeśli trochę może jeszcze właśnie ten składnik złuszczający pomóc w tym, żeby ta kofeina zadziałała, no to ja jestem na tak. Jeszcze jest tu mocznik, który wspaniale, fantastycznie <laughs> nawilża skórę głowy, uwielbiam ten składnik, więc jak widzicie, mocznik w produktach do skóry głowy to bardzo dobrze, to bardzo dobry znak. Także mamy tutaj wielowymiarowe działanie. No i jeszcze jak już mówię Wam o składzie tego peelingu z Pharmaceris, to tutaj jest jeszcze piroktonolaminy, czyli składnik przeciwłupieżowy. Bardzo szerokie spektrum i działa tak jakby nieuzależniająco, w sensie nie jest tak, że jak będziecie go stosować, to wasza skóra się jakby uodporni na ten składnik i po pewnym czasie nie będzie on działać. Raczej powinien działać długofalowo i skutecznie po prostu. Mamy jeszcze jeden element w peelingu do skóry głowy, bo drobinki drobinkami, ale one muszą być w czymś zawieszone. I tutaj mamy dwie podstawowe formy, a może nawet powiedziałabym, że trzy, chociaż ta trzecia jest mniej popularna. Pierwsza forma to jest baza szamponowa i w niej zawieszone drobinki. No i jak najbardziej oczywiście takie produkty są i jak najbardziej są ok. Drugi produkt to jest jakby taki krem, baza kremowa, baza odżywkowa i tutaj dokładnie w Pharmaceris jest właśnie taka baza kremowa, która ułatwia rozprowadzanie tego produktu zdecydowanie. Trzeci rodzaj to hybryda, czyli taka, powiedziałabym, pasta myjąca, odżywko, peeling, coś takiego. Jeszcze teraz mi przyszło do głowy, że jeszcze można by to zawiesić w jakimś takim żelu, więc różne formy mogą być i w sumie chyba też są na rynku produkty, gdzie drobinki są zawieszone w żelu. Ale wiecie, ta baza myślę, że jest kwestią głównie preferencji i wygody, co wolicie. Dla mnie taka forma kremowa jest jak najbardziej fajna w użyciu. Tutaj jeszcze mamy właśnie taki dzióbek, który ułatwia precyzyjne nakładanie w przedziałki, więc zawsze ten dzióbek dla mnie jest, że tak powiem, na propsie, bo po prostu wygoda. No i teraz jak wybrać peeling do skóry głowy? Tak jak mówiłam, na początek sugerowałabym po prostu hybrydę. Tutaj mamy papainę, mamy drobinki ścierne z moreli, delikatne, drobniutkie, w bazie kremowej. Tutaj jeszcze ta odrobinka. Słuchajcie, to się tak przyjemnie Masuje, nie czuć drapania, czuć takie właśnie przyjemne, przyjemne masowanie. Tych drobinek też jest w punkt. Nie jest ich jakoś strasznie dużo, że no już po prostu nie wiecie, co robić po prostu z tym, co macie na głowie, bo tego jest za dużo. Nie jest też ich za mało, więc na pewno będzie czym masować, będzie czym ścierać. Zaraz Wam jeszcze powiem też o sposobach aplikacji, jak takich peelingów używać, ale nadrzędna zasada tutaj w użyciu peelingów do skóry głowy jest taka, że stosujemy się do instrukcji producenta. Wyjątkowo, tak jak w wielu produktach do włosów, no niekoniecznie musimy się stosować do tej instrukcji, możemy sobie ją dopasować do własnych potrzeb. Tak w przypadku peelingów, gdzie wchodzi złuszczanie, to jest to na tyle już poważna ingerencja, że trzymajmy się zasad tutaj wyjątkowo. <laughs> Na początek poleciłabym, tak jak mówię, właśnie peeling hybrydowy, ponieważ nawet jak gdzieś nie dotrzecie z tym mechanicznym działaniem, to i tak aspekt chemiczny tego peelingu Wam podziała, odblokuje zatkane mieszki, a o to przede wszystkim nam chodzi. No i też może wyregulować na dłuższą metę wydzielanie sebum, co też często jest taką przyczyną, dla której w ogóle sięgamy po peeling skóry głowy. I bardzo słusznie, łupież, łuszczenie się takie delikatne łupieżowe skóry głowy, czy przetłuszczanie, zdecydowanie to jest znak, że warto sięgnąć po peeling. Jeśli chodzi o instrukcję stosowania, to warto zwrócić uwagę na parę punktów. Po prostu sprawdźcie na produkcie, jak go stosować i odpowiedzcie sobie <laughs> najpierw na pytania, czy nakładać produkt na suche, czy na mokre włosy, po myciu, czy przed myciem szamponem, czy najpierw musicie oczyścić szamponem przed użyciem tego peelingu, czy wmasowywać ten produkt w skórę głowy, czy pozostawiać na skórze głowy, jeśli tak, to na jaki czas, czy spłukiwać tylko wodą, czy szamponem. To jest bardzo ważne właśnie przy peelingach. Jeśli chodzi o peeling Pharmaceris, to przeczytajmy sposób użycia. Peeling stosować regularnie, minimum raz w tygodniu. Myślę, że stosowałabym go właśnie na początek w takiej częstotliwości raz w tygodniu. Nałożyć na mokrą skórę głowy, okrężnymi ruchami wykonać delikatny masaż w linii przedziałków. Aha, czyli tak precyzyjnie. Następnie spłukać drobinki peelingujące wodą, czyli nie trzymamy, oraz umyć włosy i skórę głowy szamponem. Kuracja peelingiem przygotowuje skórę głowy do właściwej dermopielęgnacji oraz przynosi najlepsze rezultaty i tak dalej. Ale mamy już tutaj instrukcję po prostu, jak tego użyć i tego się trzymajmy. Myślę, że najważniejsze jest tutaj to, żeby po użyciu tego peelingu umyć włosy i skórę głowy szamponem, bo jeśli byśmy tego nie zrobili, to na przykład może to pH by było niewyregulowane, więc słuchajmy się tych instrukcji na peelingach zdecydowanie. Jeśli chodzi o skraby, to też nie trzyjmy na siłę. Nie jest tak, że im mocniej będziemy masować, tym lepiej będzie wypeelingowana skóra głowy. No możemy się narazić po prostu na jakieś podrażnienia, jeśli sobie za mocno wymasujemy. Chociaż tu te drobinki są tak delikatne, że wątpię, Ale wiecie, delikatność i takie wyczucie i tak jest wskazane. O tym wcześniej zapomniałam powiedzieć, ale bardzo, bardzo ważną zaletą peelingów do skóry głowy jest to, że z czasem poprawiają działanie wcierek, ponieważ poprawiają stan skóry głowy, a im lepiej zadbana i nawilżona, co tutaj na przykład mocznik będzie nam fajnie stymulował, im lepiej nawilżona skóra głowy, im w lepszym stanie, tym lepiej będzie absorbować składniki aktywne z wcierek, więc one będą lepiej działać, więc włosy będą może szybciej rosły, lepiej się zagęszczały, więcej baby hairów, wszyscy tego chcemy, także warto zadbać o skórę. No i teraz taka króciusieńka sesja Q&A, najczęściej zadawane pytania, jeśli chodzi o peelingi. Pierwsze pytanie, czy od peelingów mogą wypadać włosy? Pytanie podchwytliwe, ponieważ jeśli stosujemy peeling niezależnie od jego rodzaju i masujemy sobie tutaj skórę głowy, wykonujemy sobie po prostu takie mocniejsze działanie przy skórze, przy mieszkach włosowych, może być tak, że włosy, które już były na krawędzi wypadnięcia, łatwiej nam wyjdą, bo skóra głowy się trochę zmiękczy, bo po prostu mechanicznie sobie wyciągniemy te włosy, które no niewykluczone, że już po samym myciu, gdybyśmy rozczesali włosy, to one by już były na szczotce, a my je wyciągniemy na przykład już przy peelingu. Także tu absolutnie nie ma takiej obawy, że peeling powoduje to. On może ewentualnie trochę przyspieszyć wypadnięcie włosów, które zaraz by i tak wypadły. Podobnie jak wcierki. Wcierki też mogą przyspieszyć ten cykl życia włosa na tyle, że te stare włosy szybciej dobiegną do swojego kresu. Ale jeśli widzimy baby hairy, to jest to najlepszy znak, że te produkty działają poprawnie. Scrub, czyli peeling mechaniczny, może uszkodzić i połamać włosy. Jeśli trzemy jak wściekli, jeśli używamy takich bardzo zdzierających, bardzo agresywnych peelingów, być może. Jeśli stosujemy peelingi zgodnie z instrukcją, czyli delikatnie masujemy okrężnymi ruchami bardzo blisko skóry głowy, szczególnie jeśli używamy produktów na kremowej, odżywkowej bazie, jeśli po prostu jesteśmy delikatni, myślę, że nie ma takiego ryzyka i tym bardziej dla niektórych ten aspekt mechaniczny peelingu jest kluczowy, żeby oni poczuli, że ta skóra jest oczyszczona, więc ja bym nie odbierała tego absolutnie, tym bardziej, że na przykład Pharmaceris testuje swoje produkty na osobach z wrażliwą skórą głowy, z właśnie skłonną do jakichś takich podrażnień i no efekty są takie, że spokojnie można go stosować nawet na wrażliwej skórze głowy, więc nie obawiałabym się tego. Mówię oczywiście o dobrych produktach z odpowiednimi drobinkami, tutaj chcę to podkreślić, bo mogą być oczywiście jakieś produkty, gdzie będzie tak ostra drobinka, że coś się uszkodzi, ale no za takie produkty oczywiście tutaj nie odpowiadam i o takich produktach tutaj nie mówię. Peeling chemiczny może rozpuścić włosy i uszkodzić cebulki.
Absolutnie nie, jeśli stosujemy go oczywiście zgodnie z instrukcją, nie przetrzymujemy. Takie przetrzymanie peelingu kwasowego może przede wszystkim przesuszyć nam skórę głowy, dać nieprzyjemne odczucie ściągnięcia i właśnie takie uczucie osłabienia cebulek moim zdaniem może wystąpić właśnie po nadmiernym przetrzymaniu peelingu, za częstym stosowaniu, też nie przesadzajmy z tym, raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie z czasem być może wystarczy. Trzymajmy się instrukcji i wszystko będzie dobrze. Tak jak mówiłam, w linii Pharmaceris mamy też szampon, którym możemy umyć sobie głowę po zastosowaniu peelingu zgodnie z instrukcją. Mamy też wcierkę, która bardzo fajnie działa po myciu, aplikowana na wilgotną skórę głowy. Oraz jest jeszcze odżywka, maska, którą ja stosowałam u siebie na długość. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was takim fajnym kompendium o peelingach i że Wam się po prostu przyda. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, czy stosujecie w ogóle peelingi w swojej pielęgnacji włosów, skóry głowy. I oczywiście jeszcze raz dziękuję firmie Pharmaceris, że mogła być partnerem do takiego fajnego, merytorycznego, mam nadzieję, dla Was też filmu. Jeszcze raz dziękuję Wam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!